No cześć kochani. Dobra, zobaczmy tylko, czy działa. Cześć misiaczki, cześć, cześć, cześć. Ojajaj. O, smoki przyszły. No cześć kochani. Możecie sobie pisać na czacie. To, że mnie nie ma na czacie, to nie znaczy, że nie możecie pisać. Możecie sobie tam wymieniać jakieś tam, wiecie, spostrzeżenia. Cześć kochani. Napiszcie, a napiszcie mi, czy mnie słychać. Myślę, że powinno być okej. Myślę, że powinno być okej. Robimy szczelczyka. No. Potasuję karty na spokojnie. Słychać. Dzięki, Marzenka. No, cześć misiaczki. Lecimy, lecimy. Wiem, że jest środek dnia i wy macie pewnie pracę albo cholera wie, co tam robicie. Wygrzewacie się na słońcu, co po niektórzy. Tak, ja wiem. Ale ja muszę lecieć z tymi czytaniami, dlatego że chcę mieć z głowy. No, no cześć kochani, cześć, cześć, cześć. Chcę mieć z głowy, tak. Żeby nie było tak jak w tym miesiącu, znaczy no te, co były na lipie zrobione, że... Co to się stało na lipiec? Aha, że czasu nie było, ja byłam, znaczy ja byłam na urlopie, to jest inna sprawa. Ale teraz już jestem normalnie i lecimy z całym pełnowymiarowym czytankiem. Dzisiaj zrobimy szczelczyka. Co jeszcze mam zrobić? Dzisiaj zrobię strzelec, koziorożec, wodnik, ryby na pewno, a jak, jak nie najdzie, to zrobię jeszcze pozostałe. Zaraz, a ile, ile jest znaków? dwanaście, pięć wczoraj było zrobione, teraz cztery to jest gdzie? Eee, czy jest możliwe, że ja zrobię osiem znaków dzisiaj? Nie osiem, siedem. siedem znaków. Nie wiem. Na pewno teraz zrobię cztery, jeden po drugim, a potem zobaczymy, co się będzie działo. Misiaczki, słuchajcie, em, wy się zbierajcie powolutku, albo obejrzycie sobie później, a ja lecę i zrobimy najpierw miłość, zrobimy dla związkowców i dla singlaczka, a potem zrobimy pracę i potem cele do osiągnięcia, a potem wy z każdym znakiem zodiaku, bo ja tego nie zrobiłam na lipiec, bo jak wiecie, robiłam y, krótsze czytania z okazji mojego urlopu. No, z okazji urlopu zrobiłam krótsze czytania, no, bo byłam na urlopie. Um, najpierw miłość. Miłość! No, przewróciłam oczami, jakby ktoś myślał, Jezu, jakby ktoś myślał, że mi się coś stało, nie, ja przewróciłam oczami specjalnie. Misiaczki. No. Takie buty. Dobra, jeszcze raz i lecimy, lecimy. Już nie gadam. No, dobra.
Miłość, czyli związkowcy najpierw, dobra? Związkowcy, ludzie, którzy mają jakąś relację. O, nie zamknęłam, zamknęłam okno? Zamknęłam chyba. Relacje. Co wy mi tu pokazaliście? Ulga? Powrót? Brak zamknięcia? Niedogadane coś. Dlaczego ulga? Kompromis. Zamiecenie pod dywan. Czego? Pff, nie wiem. Co będziecie zamiatać? No nie. To już lepiej może podkurzać, niż zamiatać pod dywan. Miśki, posłuchajcie. To jest taka sytuacja, że, yy, że jeżeli... Znaczy nie wiem, co to się mogło dziać, to czy między wami i człowiekiem. To mogło oczywiście dojść do zerwania i to są karty pogodzeniowe. Mogło dojść do kłótni, mogło być jakieś nieporozumionko, a jeżeli związek jest ok, to mogła być jakaś inna sytuacja zewnętrzna. W każdym razie jest pokazana ulga spowodowana tym, że sytuacja nie poszła dalej albo że sytuacja wróciła. Ale o co chodzi? Jest pokazany też kompromis, ale te karty nie pokazują niestety rozwiązania sytuacji. Przykładowo, jeżeli by ktoś był z kimś, po... to jest przykład tylko, ja nie mówię, że takie mieliście, ktoś byłby z kimś pokłócony i zaczynacie znowu rozmawiać albo wracacie do siebie, to żeby to zostało rozwiązane, ten jakiś konflikt, problem, musielibyście porozmawiać, ustalić plan działania na przyszłość, obiecać poprawę, różne takie rzeczy by musiały być. Nie ma. Mm-mm. Nie ma tego, ale jest jakiś rodzaj kompromisu. Dla niektórych z Was ten kompromis to jest nawet taki sam, sam ze sobą, sama ze sobą. Taki kompromis ty, typu, no dobra, to już zostanę w tym związku, a dobra, to, to właściwie wolę cię nie przyjmować, być sama, już trudno, ale nie będę z tą łajzą siedzieć. No co, jakiś kompromis wewnętrzny. Tak jakby ktoś sam ze sobą się dogadał, że a, jakoś to będzie. Ale powiem wam tak, jest jakiś rodzaj ulgi z tym związany, czyli ktoś nie chciał czegoś popchnąć, nie chciał jakiejś, albo nie chciał rozwiązania sytuacji, albo nie chciał komunikacji, albo nie chciał jakiegoś konkretnego kierunku, więc jest jakiś rodzaj ulgi z tym związany, nawet być może trochę mniej stresu, ale sytuacja nie jest idealna. No, nie jest idealna, także tak.
Macie na coś poczekać. Rada. No, rada, żeby poczekać. Na co? Z rozmową? Poczekaj albo małe kroczki. O Jezusicku, dobra. Czekać na dziecko? Nie wiem, jakie dziecko? Mićki, dobra, nie wiem, jaką macie sytuację, rany bościu. Albo ktoś czeka na dziecko i co to oznacza, to już dla każdego co innego może oznaczać. Poczekaj na dziecko, albo poczekaj na rozmowę, albo poczekaj na konkretny plan i konkretne słowa. Poczekaj. Albo poczekaj z powiedzeniem o sobie czegoś konkretnego. Wy macie pokazane poczekaj, bądź cierpliwa, cierpliwy. I pytanie wasze, ale na co ja mam czekać? Albo na dziecko, ja nie zgaduję, o co chodzi, nie macie takiej sytuacji? Nie dla was. Albo na jakąś rozmowę, jakieś słowa, jakiś plan, jakieś konkrety, ewentualnie spotkanie, dlatego że ta rozmowa, czy ten kontakt, na który macie poczekać, jest pokazany w karcie konkretów. A jak są konkrety, to czasami jest też spotkanie twarzą w twarz. Dziwne. Tu się niby nic takiego nie dzieje. Jest tylko pokazane, że coś jest niedogadane albo nierozwiązane. Nie ma jakiegoś rozwiązania. A teraz, jak powiedziałam na głos, że nie ma rozwiązania i poczekaj na dziecko, no to ktoś musi być w ciąży. Ale kto i o co chodzi i dlaczego, dlaczego to jest istotne, żebym ja o tym gadała? No bo ileż jest strzelców w ciąży? No dwa, może dwadzieścia. Hmm? No dlaczego nie? Jest to możliwe. Ale dobra, kochani, ym, co chciałam powiedzieć? Poczekaj na, na dziecko, albo poczekaj na rozmowę, poczekaj na konkrety, poczekaj na spotkanie. Wygląda na to, że będziecie musieli więcej porozmawiać albo więcej poustalać a propos tej sytuacji. Cokolwiek to dla was oznacza. Yy, dobra, misiaczki. Yy, singlątko. Bąbelątko. O! Co to jest? Co się wam podoba, a wy jemu lub jej? I mur runął. Chciałam powiedzieć murą run. Nie, runą mur. Ru, runą, runą mur. Mm. Mur runął. O!
Jezu, tak się mówi. Ale mi to dziwnie brzmi. Ale nie przejmujcie się mną. Jak człowiek, ludzie, którzy mieszkają za granicą, w jakimkolwiek języku tam gadacie, to potwierdzą, że czasami jak coś się po polsku powie, czego się nie mówi na co dzień, to tak czasami dziwnie brzmi, człowiek się zastanawia, dobrze to mówię, czy, czy źle? Ale nie przejmujcie się, to jest, to jest mój problem, nie wasz. Dobra, nie ma muru, bo runął, że nie ma. Może ktoś kogoś odblokował, ale tu jest bardzo dużo pasji. Każdy jeden singiel, który nie ma człowieka, nie ma ani wracacza, ani nowego człowieka, ani horyzontu, to może nie być dla was, bo tu jest człowiek konkretny, podoba się, wy też podobacie, jak smok. No, mogą być rzeczy robione. Ja nie mówię, że musicie robić rzeczy z nowo poznanym człowiekiem, absolutnie, ale pasja jakaś tu jest pokazana, no. Także singlątko, bąbelątko może być zadowolone. Może być zadowolone z tej energii. Aj, misiaczki. Dobra, posłuchajcie. Jeżeli to jest wracacz, to osoba albo was odblokowała, albo wy ich, ale jakiś mur runął. Sorry z tym murem. Ale jakiś mur runął, w sensie, że nie ma i że nie ma blokady. Natomiast jest tak lekko zasugerowane, że uważajcie, żeby nie było takiej sytuacji, że ten, że ten osobnik, że ta, że ta człowiek, o rany, jeszcze nawet Merkurego nie ma, a ja już gadać nie mogę, że ten człowiek ym, do was się zgłasza, dlatego że wszystkie inne opcje się mu wykruszyły. Jeżeli to jest możliwe, jeżeli to jest taki człowiek, który tak latał z kwiatka na kwiatek i wiecie, że jest nieco lowelasowaty, to pewnie bym tak troszeczkę z dystansem do niego podeszła, bo to może być tak, że po prostu nie ma innych opcji, no to jeszcze was sprawdzi, może wy na nich zwrócicie uwagę, na niego czy tam na nią, no. Ale ja wam powiem tak, ten człowiek jest zdecydowany na to, żeby z wami coś robić. Jest zdecydowany. O, macie gdzieś pojechać albo się spotkać, czyli chyba rzeczywiście robimy eksplorowanie tego. Eksplorujemy. Jesteśmy Dora Explorer. Znacie tą bajkę? Jak nie macie dzieci, to być może nie znacie, chyba że wy jesteście młodym człowieczkiem i pamiętacie sprzed lat Dorę. Sprzed lat kilku. Eee, eksplorujemy, czyli tak, wasza karta rada to jest karta ruchu, zmiany lub podróży. Jeżeli to coś, co jest bardzo takie, no, no nie powiem, nie powiem, pasjonujące, um, proponuję wam podróż albo wyjazd, albo spotkanko, to jeżeli tylko macie ochotę oczywiście, bo jak nie, to nie. Ale jak najbardziej jest pokazane, że można w to ruszać. Ale jeżeli wy macie do czynienia rzeczywiście z kimś um, takim, no, jakimś wracaczem i wiecie, że to jest osoba jakaś tam, nie wiem, czy to narcystyczna, czy jakiś tam lovelas, czy coś takiego, to być może karta ruchu do przodu mówi nie, nie patrz wstecz albo nie cofaj się, tylko ruszaj do przodu. A ruszanie do przodu czasami może oznaczać, żeby iść przed siebie i już nie wracać do przeszłości. Może tak być. Ale na pewno jest pokazane, żebyście byli w ruchu. Albo żebyście gdzieś pojechali. Niektórzy na wycieczce albo na wyjeździe jakimś być może jeszcze sierpniowym poznają człowieka. Ja nie wiem, co się to będzie działo, ale kurde blade. Nie powiem, nie powiem. Jest tu trochę pasji. No. I jest pokazane, że ktoś, być może wy, odblokowuje się w tym miesiącu na relacje pasjonujące. Bardzo ciekawe. Nie powiem, nie powiem. No. Misiaczki. Pyraca. Pyraca. Oczywiście, jeżeli jesteście na wakacjach, to, to się nie przejmujcie pracą, ale dla tych, którzy pracują w sierpniu, zobaczymy, czy się coś ciekawego pokaże, dobra? No. Co ja powiedziałam przed chwilą, że jeżeli jesteście na wyjeździe, tak powiedziałam, czy jesteście, czy nie wiem, co powiedziałam, ale tu jest właśnie wyjazd pokazany i w dodatku pieniądze są i nie zabraknie na wyjazd. Ale co to ma? No wiecie co, to jest ten, ten segment, to jest praca i pieniądze, no więc teoretycznie wy nie musicie być w pracy, ale ta karta, karty wam mówią, że będą pieniądze na jakiś wyjazd albo na jakąś podróż, albo na samochód, że będzie. I to jest pokazane pozytywnie. Jeżeli ktoś się martwi, o, a co jak mi zabraknie na to czy na tamto? E, chyba wam nie zabraknie. Chyba nie. Zaraz powiem taki przekaz bardziej dla pracowników, taki bardziej może... O, pieniądze. Miśki. Kurde, dobre. Jaka jest rada? No, ale dobra, o co chodzi? Co macie ograniczyć? Może, a co, wydatki? Ale jak są pieniądze? To czemu? Macie nie robić nic impulsywnie, albo macie się zablokować przed łajzą. Ale co to jest za łajza i dlaczego u was w pracy jest łajza? Czy ten lovelas, co mówiłam przed chwilą do singla, że jest możliwy wracacz, czy on czasem nie jest w pracy? Bo jeżeli tak, to trzeba go trochę ukrócić.
Nie żebyście mu coś obcinały, dziewczyny, tylko w sensie takiego, że tak troszeczkę taka blokadka i dystansik do jakiejś dziwnej osoby w pracy, albo do osoby agresywnej, albo do osoby podrywającej, jeżeli to jest wam niepotrzebne do niczego, to podrywanko, ale jakaś dziwna osoba, niestabilna, ewentualnie jeżeli wy bylibyście osobą impulsywną i łatwo wpadającą w złość albo taką impulsywnie gdzieś coś zmieniającą w życiu zawodowym, to, to może się trochę ograniczcie do jakiegoś takiej stabilizacji w tym miesiącu. Dobra, jeżeli nie ma żadnych wyjazdów, na które pieniądze by były, tak by the way, także spokojnie, to jest pokazany jakiś ruch do przodu albo jakaś zmiana. Teoretycznie to może być zmiana z jednej pracy na drugą, może być przeprowadzka, przeniesienie do innego budynku, prawda? Albo, albo jakiś inny proces. Ale jaki? Na przykład ktoś pisze pracę naukową, przykładowo, albo jakieś dzieło tworzy, proces się tutaj dzieje, proces so. I jest gdzieś jakaś grupa strzelców, chciałam powiedzieć singli, w ogóle nie wiem czemu, jest gdzieś jakaś grupa strzelców, które um, mogą się obawiać, że jak ruszą w tą podróż, a być może już ruszyliście, to ponieważ to coś, co robicie lub tworzycie, dużo czasu zajmuje, to się niektórzy boją, a co jak mi w międzyczasie zabraknie pieniędzy? To jest na przykład taki, taka rozterka, jaką mógłby mieć artysta, który na przykład maluje obrazy i wie, że musi coś namalować, ale zanim to skończy, to musi, musi mieć pieniądze, żeby przeżyć, albo nie wiem, coś tam się nie sprzedaje i trzeba poczekać, aż się sprzeda. W sensie, że jest coś rozciągnięte w czasie i ktoś się boi, a co jak mi nie sta... Starczy wam! Spokojnie. Jest pokazane wyjście z biedy dla tych, którzy pieniędzy nie mieli, a pozostanie w obfitości dla tych, którzy się obawiają, że im zabraknie. Nie, nie zabraknie. Spokojnie, tu jest koło fortuny jeszcze obok tej karty niezabraknięcia. Także bardzo dobry czas dla Was na rozwój, tworzenie, być może wyjazdy lub przenoszenie się, na rozpoczęcie nowej drogi lub kontynuowanie jakiejś drogi i na oczywiście zarabianie, dlatego że mamy kartę obfitości. Ale karty rady mówią to, co powiedziałam, żeby uważać na tego dziwnego człowieka, a dwa, żeby się ograniczyć i nie robić nic impulsywnego. Ale co? Czego? Nie wiem. No takie te, taki przekaz. Taki przekaz. Dobra, misiaczki, jakie cele możecie osiągnąć w sierpniu? Nad czym ja się zastanawiałam, nie wiecie czasem? W sierpniu.
Ktoś chce założyć rodzinę, będzie miał założoną rodzinę. Jest to możliwe. Utrzymać, uratować rodzinę? Jest. Zdobyć, znaleźć, odnaleźć szczęście? Jest. Zdrowie? Jest. Co jeszcze może być? Coś związane z domem. Nie wiem co. Kupić dom? Bardzo możliwe. Dziesiątka kielichów. Jak najbardziej tak. Odnowienie, remont. Coś związane z domem. Teraz mówię o nieruchomości, o miejscu. Jak najbardziej tak. Rodzina, dom, dzieci, szczęście, miłość, spełnienie. Czego chcieć więcej? No. Możecie osiągnąć swoje szczęście albo utrzymać jakieś szczęście. Możecie poczuć szczęście i możecie ym, dojść do jakiegoś zdrowia, ozdrowienie. Ozdrowienie. To jest karta, to naprawdę świetna karta. No. Jeżeli słucha mnie gdzieś strzelczyk, który myśli, że się z kimś rozstanie, ja wam powiem tak. Oczywiście, że ym, jeżeli chcecie się rozstać i to jest wasze szczęście, to się możecie rozstać. Ale jeżeli słucha mnie gdzieś strzelec, który bardzo chce ratować rodzinę, ym, ale nie bardzo wiecie, czy to się uda, jest pokazana dobra energia w tym miesiącu na ratowanie. Więc spróbować należy. Ci, którzy chcą ratować rodzinę albo ratować związek. Czy się uda, to będzie oczywiście zależało od waszej dwójki, bo to nie o to chodzi, żeby, tak jak mówiłam wcześniej, zamiatać pod dywan. Chodzi o to, żeby były konkrety powiedziane i żeby ludzie się umówili na coś. Ja to mówiłam przy związkach, ale, ym, ale energia wam sprzyja. To chcę wam powiedzieć, że energia wam sprzyja. Jeżeli ktoś coś chce ratować albo naprawiać, podobnie jeżeli chcemy naprawiać swoje zdrowie, porzucenie rozterek, porzucenie problemów jest jak najbardziej możliwe. I dążenie do szczęścia. O, powiem wam. Powiem wam, kurde blade. Niezłe macie karty, niezłe, niezłe. Misiaczki. Ym, wy z każdym znakiem zodiaku. Ja sobie tylko żywioły postawię, czekajcie. Baran, byk, bliźnięta, rak. Bo ja potem zapominam, na jakim jestem znaku, a tak to będę po, po, po żywiołach będę pamiętać, na którym jestem znaku. Strzelczyk i wszystkie znaki zodiaku. Od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek.
Co to za prywatne pytania na czacie? Przepraszam bardzo. Że nie mogę odpowiadać na takie pytania, ej. Nie no, czasami moje czytania na kanale moim rezonują ze mną, zwłaszcza te na pracę. No, czasami rezonują. Często rezonują te na pracę albo na jakieś takie ciekawe rzeczy nowościowo, pracowo, finansowo różne. No, ale ja sobie robię własne czytania. Robię sobie czytania czasem. Znaczy nie, że tak, o, zrobię sobie czytanie raz w tygodniu, to nie, nie. Jak mam pytanie. Jak mam pytanie. No. Także tak. Ehm, od baranka do rybeczek. Od baranka do tyle. Rybeczek. Marzenka pyta, czy sobie samej można. Nie. No i co z tego? Nie, nie, nie można. I co? Kto mi powie, że nie mogę? Gdzie jest jakiś, nie wiem, król wszystkiego i król tarota, który mi powie, Ewa, nie rób sobie sama. Niektórzy twierdzą, że nie można, ale ja to mam gdzie? No właśnie. A Szczelczyk mnie rozumie, bo też jest rebeliant. Rebeliant się mówi? Rebel. Nie wiem, jak się mówi po polsku. Że w każdym razie, że jest buntownik, co nie? Misiaczki, jeżeli macie baranka w sierpniu, uhuhu, no to uważajcie na ciążę, jeżeli nie chcecie być w ciąży. Jest możliwa ciąża jak najbardziej, jest bardzo dużo rozwoju, jest bardzo dużo pasji, jest bardzo dużo energii twórczej i jeżeli jest was tylko dwoje, to energia się rozwija. Jeżeli wiecie, ale to tylko do tych, co wiedzą, że jesteście w sytuacji mąż, żona, być może dzieci i kochanka, sytuacja się niestety nie zmienia w sierpniu. Ale jeżeli jest was tylko dwoje, to dla tych jest bardzo dobra energia. Jeżeli macie byczulisia, bardzo dużo pieniędzy, zdrowia, ozdrowienia, rozmów, zrozumienia, być może jakaś terapia, ale skutecznie to, to jest robione i w ogóle bardzo dużo dobrej i sprzyjającej wam energii. Bardzo dużo wglądu i zrozumienia i dojrzałość w na przykład w rozmawianiu czy załatwianiu jakiejś sprawy. Jest też pokazane, że ktoś może czekać na lepszy moment. Ale na co? Na kontakt? Na, na co? Na lepszy moment ktoś czeka. No. Ym, co jest niebieskie? Ym, o Jezu, bliźnięta. Bli- o! Bliźnięta mogą robić coś poza domem, mogą gdzieś wyjechać i kogoś poznać, mogą z ukochanym, ukochaną gdzieś wyjeżdżać lub odwiedzać ludzi.
Mam nadzieję, że to nie jest miłość poza, poza domem w takim znaczeniu, że ktoś ma dom i rodzinę tu, a jeszcze się zakochuje tam. No to tylko mam nadzieję, że nie. Ale jest dwójka kielichów, co oznacza, że między wami i bliźniętami powinna być miłość. I powinno być okej. Jeżeli macie jakieś konflikty i problemy, to być może będziecie to naprawiać w tym miesiącu. Jeżeli macie osobę spod znaku raka, niestety tu jest problem. Ktoś siedzi w iluzji, marzy o czymś innym, tęskni za czymś innym, albo tęsknicie za sobą, ale nie możecie na razie być razem. Jeżeli macie um, lwa, to jest pokazany romans, pojednanie, rozmowa, ale brak stabilizacji. Romans tak, seksy tak, energia bardzo silna z lwem tak, yy, rozmawianie, pojednanie, umawianie się na coś. No jeżeli, jeżeli się ktoś umawia na rozwody, no to też się no, umówilibyście się, bo jest umowa albo ym, ym, poje, nie pojednanie, porozumienie. O, porozumienie. Ale ze stabilizacją tak nie za bardzo. Nie za bardzo. Jeżeli macie pannę, tu o, mamy pokazane jakieś prezenty albo dawanie jakichś pieniędzy, mamy pokazane, że ktoś jest bardzo nastawiony na to, żeby dać ofertę i żeby coś konkretnego zacząć razem robić. Jest też możliwe, że wy jako związek, jako dwójka ludzi dostaniecie pieniądze z jakiegoś urzędu. Jeżeli macie wagę, jedno z was nie może wybaczyć, jest pokazane, że nie ma wybaczenia i albo się odcina, albo jest bardzo zimne, chłodne, kategoryczne i być może nawet próbuje przeprowadzić bardzo zimną, chłodną, konkretną rozmowę. Niestety nie ma wybaczenia, więc nie wiem. Jest też możliwe, że wy macie dobrą relację, ale jedno z was choruje i jest problem tutaj. Problem jest w jakimś leczeniu czegoś. Jeżeli macie skorpiona, czyli strzelec i skorpion, manipulacja czyimiś emocjami, podróż, być może ktoś odchodzi albo wyjeżdża i komuś jest przykro i tylko tyle. Że ktoś tęskni, bo ktoś wyjeżdża albo się wyprowadza i tylko tyle, i nic więcej. Ale jeżeli to jest jakaś taka niezbyt stabilna relacja, no to co to znaczy? Jedziecie razem, ale nie ma uczucia? Jest wygaśnięte? Czy ktoś kimś manipuluje, żeby ktoś przyjechał, pojechał? No, chyba że ktoś się ulatnia, bo ma dość. Jakiś problem albo rozczarowanie tam było pokazane. Jeżeli są dwa strzelce, albo przeprowadzka i zmiana domu, czy jakieś remonty, czy coś takiego, ale jest pokazane, że ktoś się nie czuje zbyt stabilnie, ale uznaje, że już nie chce dłużej cierpieć.
Z koziorożcem mamy pokazane prze, też znowu, znowu przeprowadzkę albo odchodzenie, ale jest pokazane, że ktoś, kto opuszcza, to dlatego idzie, bo nie ma konkretnej oferty. Jedno z was uznaje, że nie ma sensu, bo nie ma konkretnej oferty i dlatego trzeba odejść. Albo jest zmiana planów dotycząca podróży i to być może dla dobrych relacji. Jeżeli macie wodnika, zakończenie relacji z braku opcji naprawiania, albo jedno z was zakończy relację z kimś innym i będziecie się wtedy wy komunikować ze sobą. Jeżeli macie rybeńki, stabilizacja, wybór. Stabilizacja, ustabilizowanie, bardzo poważny związek, wybór. Ktoś wybiera małżeństwo albo stabilizację. Mm-hmm. Zaraz zobaczymy jeszcze, co osoba chciałaby wam powiedzieć. Co osoba, którą macie na myśli, chciałaby wam przekazać. Bardzo wiele rzeczy przypomina mi ciebie. Chcieliby wam powiedzieć. Bardzo wiele rzeczy przypomina mi ciebie. Tyle. Misiaczki, lecę na... Na co ja lecę? Na koziorożca, a potem na wodnika. A misiaczki nie biorą tego do siebie, jeżeli nie jest ich i się nie przejmują. A widzimy się być może na innych znakach. Pamiętajcie, że pięć znaków było zrobione wczoraj. Od raka do skorpiona. Wczoraj były zrobione, jeżeli to są wasze znaki gdzieś tam w horoskopie, także pamiętajcie. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Widzimy się niedługo. Na razie buziaczki. Pozdrowionka. No i pa, pa.